2 sierpnia 2019 roku. Dzień dobry. Piotr się kłania z tej strony. Witam serdecznie widzów, czytelników, słuchaczy <clears throat> Forex Klubu. Kolejny ważny dzień w tym tygodniu, a mianowicie dane z amerykańskiego rynku pracy, Non-Farm Payrolls. Początek miesiąca, pierwszy piątek miesiąca, w związku z tym to nie dziwi. Natomiast otoczka, która będzie tutaj towarzyszyła publikacji danych, jest dość ciekawa. I z tej perspektywy, co prawda w ostatnim czasie sporo mówiliśmy sobie o eurodolarze, natomiast nie sposób pominąć eurodolara tutaj z perspektywy payrollsów, z perspektywy końcówki tygodnia, ale z perspektywy jeszcze dwóch rzeczy. A być może nie wszyscy wiedzą, a mianowicie kwestia, która wprowadziła spore zamieszanie na rynkach w dniu wczorajszym, a mianowicie jak zwykle aktywność pana prezydenta Trumpa na Twitterze odnośnie kwestii związanych z dodatkowymi taryfami na Chiny z możliwością już wprowadzenia już od 1 września. Okay? No i nam się tam, to nam wiadomo, że się posypało tam wszystko generalnie, jeśli chodzi o indeksy, o pary jenowe. Natomiast w nocy mieliśmy ciekawą informację, a mianowicie w nocy mieliśmy informację dotyczącą tego, że zostanie opublikowana informacja. Dotyczyła ona prawdopodobnego porozumienia na linii Stany Zjednoczone-Chiny w sprawie wołowiny. O, a dlaczego nie? Ale zostało to tak ciekawie podane, tak zwany announcement of the announcement, czyli informacja dotycząca tego, że informacja zostanie podana. I ta informacja na temat tego dealu ma zostać opublikowana podczas drugiej części sesji za oceanem w okolicach godziny 19:45 polskiego czasu i warto tutaj uważać, bo jeśli my będziemy gdzieś tam dalej w ramach tego wodospadu Niagara na indeksach spadali, to może się okazać, że taka wołowina tutaj w ramach Unii Europejskiej a pewny problem będzie w stanie nam rozwiązać w przypadku próby podniesienia rynku na koniec tygodnia. Oczywiście może to mieć implikacje również, albo nie, inaczej. To będzie miało prawdopodobnie implikacje, jeśli chodzi o indeksy w Europie, z perspektywy końcówki sesji w Europie, czyli w okolicach powiedzmy 17-18. Pytanie za 100 punktów, czy może mieć to wpływ na euro, a przede wszystkim czy na euro-dolara. Na euro być może i tutaj, gdyby nam się odrobinę sentyment poprawił, ja nie mówię, że euro-dolar, ale spójrzcie, odróbcie sobie własne zadanie domowe, spójrzcie na euro-franka albo na euro-jena, tak? Z perspektywy tylko i wyłącznie poprawy sentymentu.
Natomiast głównym bohaterem euro-dolar, no i generalnie rzecz biorąc z perspektywy wyższych horyzontów czasowych to już wszystko chyba na ten moment sobie powiedzieliśmy i wiemy, z perspektywy intraday. A z perspektywy intraday wygląda to o tyle ciekawie, że mamy kwestię ostatniego miejsca związanego z manipulacją, czyli to, gdzie spadaliśmy. Ok? I w związku z tym, że był ruch na poszczególnych parach walutowych w dniu wczorajszym, a na euro, dolarze czy na funcie z dolarem mieliśmy coś na wzór takiej szybkiej realizacji zysków z długich pozycji na dolarze. I udało się w dniu wczorajszym domknąć powyżej tego punktu manipulacyjnego na zasadzie spadek, baza, kontynuacja. Ok? No i na ten moment Azja, zwłaszcza że została podparta informacją o tym, że zostanie opublikowana informacja w godzinach późniejszych odnośnie porozumienia dotyczącego wołowiny między Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską, to trzymamy ten poziom manipulacji, tak? Natomiast jedna rzecz, która tutaj jest interesująca, na którą według mnie warto zwrócić uwagę, to kwestia, jak do tej pory ruszaliśmy się w momencie podbitki na euro-dolarze, tak? A tutaj pewne rzeczy są już wyrysowane, natomiast żeby była pełna jasność, to mówimy o, biorę sobie ostatnie podbitki pod uwagę, Europejski Bank Centralny, ok? I to, z czym możemy mieć do czynienia w przypadku euro-dolara na chwilę obecną. W związku z czym z perspektywy sprzedających ja widzę dwa poziomy możliwe. Pierwszy to jest okolice minimów związanych z Europejskim Bankiem Centralnym. W tym wypadku mówimy o przedziale między 11,15 a 11,25. I tutaj kwestia ewentualnego odrzucenia, zwłaszcza że równość tych ruchów by się fajnie w ten scenariusz wpisywała. A tutaj jeszcze na chwilę może być kwestia, czyli to jest pierwszy poziom propodażowy, 11,15, 11,25 celem odrzucenia i retestu 1,10. Drugim poziomem, który mogą niedźwiedzie próbować podchodzić, to będą okolice, wracamy do tematu, powyżej 1,12, tak? No i teraz zaraz może paść pytanie, Piotrek, no ale jakie 1,12, jak kwestię równości ruchów tutaj mówisz? I słuchajcie, jeśli wybijemy poziomy związane z tą równością fal tutaj, tych podbitek i zrobimy podwójnie, Jest 12,15? Jest 12,15. Nie chciałbym powiedzieć, że algo są łatwe do przeczytania, bo tak nie jest. Chociaż czasami się uda. I teraz w związku z tym kwestia cierpliwości, tak? Bo my walczymy i wczoraj reakcja w dniu wczorajszym była w okolicach 1,10 psychologicznego poziomu. To tutaj jakby naturalną rzeczą, że z jakimś podbiciem możemy mieć do czynienia. W związku z czym nie ma co się ganiać z rynkiem i z perspektywy intraday dajmy im trochę przestrzeni do odbicia. Jeszcze raz, niedźwiedzie 11, 15, 11, 25 albo dopiero w okolicach powyżej 1,12. Teraz z perspektywy byków, jeśli jesteś byczo nastawiony, to na co warto zwrócić uwagę w ramach tego, z czym mamy do czynienia od dnia wczorajszego? Ja myślę, że to może być taki tajny plan, to porozumienie w sprawie wołowiny z Unią Europejską może być taki tajny plan pana prezydenta Trumpa, a mający na celu właśnie podniesienie wartości euro, tak, w stosunku do dolara. A jak się nie da w ten sposób, to trzeba kombinować jakoś inaczej. No bo skąd tak nagle mamy to porozumienie z Unią Europejską, gdzie tam... W każdym razie to jest według mnie taki tajny plan. Natomiast myślę, że minima azjatyckie, bo tutaj spróbujmy z perspektywy jakiejś tak, spróbujmy sobie trochę utrudnić, tak? Bo to, że ten punkt manipulacji tutaj może się utrzymać, to jest ok, ale natomiast ja sobie patrzę, żebyśmy mieli taką równą falę do góry, skąd moglibyśmy zyskiwać, ok, żeby dojechać do tych 11, 15, 25. Tak sobie wziąłem pod uwagę ten wczorajszy ruch w końcówce sesji za oceanem i wziąłem sobie pod uwagę te doły, tak? Tu taką szybką nabitkę i ruch do góry, tak? Czyli gdybyśmy cofnęli się na etku stąd do tego miejsca w okolice 10,50, 10,40, mielibyśmy, też by nam przypasowała ta fala, tak? Czyli tą jedną, tak, która ma sięgnąć 11, 15, 11, 25, rozbiłem na dwie, ok? Czyli przy agresywnym podejściu pod 10,50, 10,40, nie wykluczam, że tutaj gdzieś palce między szprychy będę próbował włożyć. Natomiast bliżej mi jest do shortów, bliżej mi jest do zejścia poniżej 1,10. Natomiast z perspektywy końcówki tygodnia, z perspektywy tego, że co niektórzy będą clearowali swoje buki, schodzili z ryzyka przed weekendem, może być ta realizacja zysków, która będzie tłumaczona oczywiście porozumieniem na linii Stany Zjednoczone, Unia Europejska w ramach wołowiny. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, powodzenia na payrollsach. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.